Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Wielokrotnie Państwo pokazali, że mieszkańcy Warszawy to dla Państwa obywatele drugiej kategorii. Wasz prezes zapowiada zniszczenie ludzi głównie dlatego, że się z nim nie zgadzają. Warszawiacy i warszawianki doświadczają tego od 7 lat. To szereg ustaw, które znacząco uszczuplają budżet miasta, to brak stosownych rekompensat. Ale macie, szanowni państwo, kolejną szansę, żeby się zrehabilitować. Złożyliśmy masę poprawek do budżetu, ja tych warszawskich poprawek zgłosiłam 6. I skoro rodzina jest najważniejsza, no to przecież poprzecie dotacje do budowy żłobków. Zagłosujecie za programem dla dzieci ze specjalnymi potrzebami. Chwalicie się inwestycjami w infrastrukturę? Bardzo proszę. Można budować wiadukt, można zakupić autobusy niskoemisyjne, bariery dźwiękochłonne wzdłuż obwodnicy. Przekonajcie warszawianki i warszawiaków, że nie są waszymi wrogami i nie płacą ceny za wasze polityczne rozgrywki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani